W Japonii mają metodę wskazywania i nazywania, która redukuje błędy o osiemdziesiąt pięć procent. I tym samym jest metoda trzy dwa jeden. Ostatnio, gdy pracowałem przed komputerem, zdałem sobie sprawę, że naprawdę muszę umyć prysznic i odkładałem to jakieś sześć albo siedem ostatnich dni. No bo wiesz, jestem zajęty, mam dużo na głowie, mam dużo projektów i jak myślę o tym, że muszę umyć prysznic, no nie jest to dla mnie najważniejsze, nie? Tak czy inaczej, przypomniałem sobie właśnie o tej japońskiej metodzie i o tej metodzie trzy dwa jeden i pomyślałem, a co gdyby je właśnie połączyć? Bo widzisz, metoda trzy dwa jeden polega właśnie na trzy, dwa, jeden i idziesz robić to, co miałeś zrobić. Ale ta metoda polega na tym, że myślisz sobie i odliczasz w głowie trzy, dwa, jeden i zaczynasz działać. Natomiast w moim przypadku to się aż tak dobrze nie sprawdzało, więc ulepszyłem tą metodę i zamiast myśleć tylko i wyłącznie o odliczaniu, trzy, dwa, jeden, umyć prysznic. I idę umyć prysznic. I to działa. Wiem, myślisz, że to za proste, że to nie działa, idiotyczne i dajesz dislike. Wypróbuj. Nic cię to nie kosztuje i zajmie ci to krócej niż cztery sekundy. W rzeczywistości jest to o wiele potężniejsze niż myślisz i jest ku temu powód. Liczenie i mówienie na głos nie wydaje się nawet w jednym procencie tak trudne, jak faktycznie rzecz, którą masz zrobić, ale działa jak taki pomost między rzeczą, którą masz zrobić, a twoim obecnym stanem, czyli siedzeniem na dupie. No i oczywiście myśleniu o tym, że musisz to zrobić, nie? No i wiesz, liczenie jest o wiele łatwiejsze niż faktycznie zrobienie tego, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie będziesz odwlekał liczenia i odliczania właśnie do zrobienia tej rzeczy. Ale kiedy już zaczniesz liczyć, to właściwie już podjąłeś ten pierwszy krok do zrobienia tej rzeczy, którą miałeś zrobić, więc nabrałeś rozpędu. I teraz ten rozpęd doprowadzi cię faktycznie do zrobienia tej rzeczy. Więc jeszcze raz, wiem, że to nie jest ani jakieś głębokie, ani jakieś super trudne, ale to właśnie te podstawowe rzeczy działają. Więc następnym razem, gdy będziesz odwlekać zrobienie czegoś, pomyśl i później powiedz trzy, dwa, jeden i rzecz, którą masz zrobić, a gwarantuję ci, że ją zrobisz. I ta prosta metoda może zadziałać praktycznie we wszystkim, o czym sobie pomyślisz. A jeśli nie wierzysz, to patrz. Jeszcze nie subskrybujesz tego kanału? trzy, dwa, jeden, subskrybuj.
Darling, I love you, and I always.